Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Boże, już mi się po prostu głos mi się łamie, bo nie chcę po prostu wyjeżdżać. Tęskniła. Nie wytrzymam tego.
Wyślemy ci pocztówkę.
Nie no, wiecie, to jest tak, że prawda jest taka, że pewnie druga część tego vloga będzie już taka, że będzie spoko, będę na wyjeździe, będę się dobrze bawić i tak dalej. Ale po prostu teraz jest mi strasznie ciężko, bo się musiałam pożegnać z dziećmi. I prawda jest taka, że z Lejrenką to miałam już taką rozłąkę właśnie na dwie noce, jak musiałam urodzić Leo. To i tak było straszne, a przecież to było tak, że jeszcze miałam Leo, no to nie było jeszcze aż tak źle. No, poza tym, wiecie, musiałam leżeć w szpitalu i nie można nie odwiedzin, ani zresztą dziecko, trudno, żeby dziecko w odwiedziny do szpitala zabrać, jakby bez sensu w ogóle. To jadę. Słuchajcie, jesteśmy już w drodze, Ania mnie nagrywa. Jeszcze jej nie zapytałam, czy ona wystąpi na tym filmie, ale może ten, może powie. Że wytnę jej głos. Ania, wystąpisz dzisiaj na filmie? Nawet nie mówi, słuchajcie, chyba nie wystąpi. Ale też śmieliśmy się z Kamilem na początku filmu, że może ten wystąpisz tak bez twarzy, że taką truskawkę na przykład ci nakleimy i będziesz ten, że pozostała taki, taka bardziej anonimowa. A tak serio jedziemy już od jakiegoś czasu, będziemy za pięćdziesiąt minut na miejscu. E, mamy kawę z maka. Ja w ogóle jestem też trochę podziębiona. I poczekajcie, coś chciałam, a wiem, co chciałam powiedzieć, bo na początku płakałam i tak jakby mówiłam, że pewnie się zdarzy tak, jak już wyruszę z domu, już będę w tym klimacie e, całego wyjazdu i tak dalej, to pewnie już mi się humor poprawi. Oczywiście tak jest, tak jak myślałam. Czyli wiecie, wyszłam z domu, już od tamtej pory na razie nie płaczę za dziećmi, więc zobaczymy, co będzie dalej. E, no i co, jedziemy? Dojedziemy na miejsce, to wam pokażę, jak wygląda samo miejsce. I jutro też mamy ciekawy, ciekawe plany na wieczór, bo będziemy kąpać się w takiej bani ciepłej. W ogóle jestem ciekawa, ile ta bania będzie miała stopni, no ale to zobaczymy potem. Dojechałyśmy na miejsce, ale zanim wam pokażę samo miejsce, gdzie nocujemy, to zobaczcie, to jest prezent dla Ani. Na urodziny, które miała dwa miesiące temu, no w sumie trzy. Po prostu nie było czasu jakby się spotkać i tak wyszło. Oj, czekajcie, o tak, tak widać, zobaczcie. Zaraz damy Ani. Zobaczcie, to jest taka miska do sałatki. Ma bardzo fajne takie zaczepy tutaj. Ania w ogóle bardzo chciała miskę, bo ona przeprowadziła się niedawno ze swoim chłopakiem do mieszkania nowego, więc trochę tam rzeczy by im się przydało. Zobaczcie, jakie pyszne śniadanko nam przyszło. Jest owsianka jeszcze ciepła i coś, co lubię bardzo, czyli ser i szynka.
Słuchajcie, mamy kolejny dzień, jesteśmy już po śniadaniu i za chwilę wybieramy się na spacer, aczkolwiek myślę, że skończy się bardziej, że pojedziemy gdzieś samochodem, bo jest w sumie bardzo duży wiatr. Nie wiem, czy widać za mną te... Co to jest w ogóle? Jakiś owiec? Nie wiem, jakiś... No w każdym razie te pola i one się tak bardzo trzęsą. I teraz zrobimy sobie taki mały home tour, a właściwie apartment tour. I teraz tak, tutaj jest wejście. My się zamykamy tutaj na klucz w sumie. I przed wejściem może Ania pokazać, że jest taki taras, w sensie tutaj po prawej na przykład, nie wiem, czy to będzie widać. Będzie widać, tu jest takie miejsce, że można sobie usiąść. I po lewej mamy od razu banię, która swoją drogą już się grzeje, bo my dzisiaj mamy ją zarezerwowaną na dziewiętnastą, więc będziemy się dzisiaj w niej pluskać. Nawet się światełko się jeszcze palą na balkonie. I teraz dobra, jesteśmy w salonie, czyli w pierwszej części. W sumie całe to miejsce jest dość małe, ale jest takie wystarczające. Dla dwóch osób tym bardziej. I teraz zobaczcie, tutaj na przykład mamy stół, przy nim sobie jemy. Jest czajnik, który już chyba z dwadzieścia razy uruchamialiśmy, bo cały czas pijemy herbatę. Eee, są pomarańcze, Ania jedną też zjadła, ja akurat pomarańczy nie za bardzo lubię. Tu jest lodówka. Tu wisiały kubeczki, tylko też jakby zużyłyśmy niektóre. Tu są takie zestawy typu właśnie do parzenia herbaty, do kawy, jakaś tam czekolada. Też agawę sobie przywiozłam, żeby sobie słodzić tym, bo już zmęczyłam się, słuchajcie, strasznie tym opowiadaniem. Jest lodówka, w środku nie będę pokazywała, co jest, jakaś tam woda stoi. No i tutaj też właściwie jest taki widok znowu na pole. Jakby jesteśmy w takiej przestrzeni, że jest dużo natury tak naprawdę i nie ma wokół nas żadnej takiej infrastruktury tak naprawdę i to jest fajne. Tu mamy takie krzesełko, tu jest kanapa, na której sobie dzisiaj robiłam drzemkę, jak Ania sobie robiła jogę tutaj obok. Dobra, słuchajcie, mamy też taką półeczkę, w sumie też z takim naczyniem na wodę. Bardzo jest w fajnym stylu, mega mi się podoba. A to, co jest najfajniejsze tutaj, to jest chyba to radio, które zresztą przed chwilą nie działało, w sensie tak myślałam. Ania postanowiła powiedzieć, że to pewnie jest na baterię. Okazało się, że jest na baterię, więc jest teraz włączone. Nawet jakaś tam piosenka sobie leci, ale nie włączamy, bo wiecie, żeby tutaj tam nic nie zablokował, reklam i tak dalej. I teraz idziemy do łazienki. Okej. Łazienka mi się mega podoba, w sensie styl, szczególnie jak y, zobaczycie prysznic. W takim jest stylu takim czarnym, ale jednocześnie ma takie białe kafelki, mega to wygląda. Tu jest też zlew. Tam na dole jakaś półeczka, w sumie kosz, papier toaletowy, no i toaleta. Więc nic specjalnego, jakby normalna łazienka, ale mega fajny styl tego prysznica. I teraz idziemy do ostatniej części, czyli do sypialni. Okej. Czekaj, zapalimy światło. Jest klimatyzacja w sypialni, więc spoko, żeby było cieplutko. Albo chłodno w sumie w lato, ale nam akurat ewentualnie zimno. Jest szafa, słuchajcie, na ubrania. I są dwa łóżka. My sobie wzięliśmy dwa oddzielne. Była też opcja, żeby sobie wziąć podwójne. Właśnie nie jestem pewna, czy podwójne, czy miało być dwa połączone, ale chyba miało być podwójne. No wiadomo, że my wzięliśmy sobie oddzielne łóżka. Ja śpię tutaj, ja śpię tutaj. Ja sobie też wzięłam kocyk swój na wyjazd dodatkowo. Ale najfajniejsza w tej sypialni jest ta lampka. To jest trochę w takim stylu takim starodawnym. O, trochę za bardzo ją przekręciłam, czekajcie. O, fajna. I można też ją sobie trochę tak O nie, dobra, trzeba na, na maksa. O. Fajna, co? Dobra, idziemy na spacer, a następne nagranie może zrobimy z bani, już zobaczymy. Pojechałyśmy sobie na małe zakupy, też na kawę do Maka, wróciłyśmy, zjadłyśmy sobie też obiadek. Dzisiaj sobie zamówiłyśmy łososia. Ja z ryżem, Ania z frytkami i też wzięliśmy sobie warzywa do tego takie gotowane na parze, były bardzo smaczne. I teraz, słuchajcie, szykujemy się do bani. I trochę żeśmy były przerażone, jak czytałyśmy o tym, że to w ogóle jest, może być dziewięćdziesiąt stopni, ale nasza ma obecnie czterdzieści dwa i pół. Zobaczymy, czy się jeszcze bardziej nagrzeje. Mamy nadzieję, że nie, bo trochę się boimy tej wysokiej temperatury. Można iść w czapce, jest to zalecane, żeby iść do bani w czapce, więc idziemy w czapkach. Ja chyba sobie podwiążę włosy, tylko wtedy nie wiem już tak dobrze wyglądać, no ale trudno. Ja mam szlafrok i pod tym mam od razu kostium, więc idziemy, mam też klapki. Jestem ciekawa, czy, czy będzie ten, czy jest tak faktycznie, że będzie miał potrzebę się przepłukać pod zimną wodą, pod prysznicem w trakcie, czy ta woda jeszcze nie jest na tyle gorąca i będziemy w niej jakby siedziały długo. No zobaczymy, idziemy i mamy ręczniki, też zabierzemy sobie, dam potem wam znać, jak było. Słuchajcie, całkowicie niechcący wzięłam telefon do tej bani, położyłam go między ręcznikiem, jak się skapnęłam na dworze, że go mam, ale dzięki temu mogę dla Was nagrać kawałek. Jest bardzo gorąco, jednocześnie po chwili organizm się przyzwyczaja, szczególnie jak się tak wstanie i usiądzie ponownie. Jest naprawdę spoko i nie jest zimno na górze, szczególnie, że właśnie założyłyśmy czapki, więc to był bardzo, bardzo dobry pomysł. Także ja bym poleciła tą banię, ale myślę, że nie dla wszystkich. Jak ktoś jest wysoko wrażliwy, to, to chyba bym nie poleciła. Dla takich osób, które nie są wysoko wrażliwe, myślę, że tak. Natomiast każdy na pewno będzie miał uczucie gorąca na początku, będzie musiał się przyzwyczaić. Słuchajcie, jest kolejny dzień i dzisiaj już wracamy do Warszawy. Wczoraj w ogóle gadałyśmy do strasznie późna, chyba do jakiejś, nie wiem, drugiej w nocy, ale dzięki temu przespałam całą noc, w sensie nie budziłam się tak jakby na karmienie Leo, którego nie ma, i po prostu obudziłam się o chyba dziewiątej trzydzieści, tylko że była zmiana czasu akurat teraz, więc tak naprawdę to normalnie to byłaby taka ósma trzydzieści. Natomiast no muszę przyznać, że... O, czekajcie, po prostu typek na mnie jechał po prostu. Generalnie wyspałam się bardzo. Jednocześnie się strasznie cieszę, że wracam do dzieci i że już nie będę się wysypiać, po prostu strasznie za nimi tęsknię. Wyjazd był bardzo spoko. Jeżeli chodzi o tą banię, to właśnie już potem wam nie nagrywałyśmy stamtąd, ale wytrzymałyśmy w sumie w niej, nie wiem, tak ja wytrzymałam z piętnaście minut, Ania wytrzymała, jeszcze poszła na kolejne, ale też już było ciężko, więc to myślę, że następnym razem myślę, że wytrzymałyśmy dużo, dużo, jakby dłużej czasowo, natomiast nie do końca chyba to było tak dla nas, w sensie to było takie hardkorowe przeżycie z tą banią, ale jednocześnie jakby czuliśmy się tak trochę, że trochę nam słabo było, ale nie jakoś bardzo, a z drugiej strony takie zrelaksowane. To dziwne uczucie, warto coś takiego przeżyć, ale z ostrożnością i trzeba naprawdę szybko wyjść. E, wracamy do domu, mamy jakieś dwie godziny czterdzieści minut drogi, jeszcze po drodze musimy zatankować, ja ogólnie rzadko tankuję samochodu, zawsze Kamil to robi, więc mam nadzieję, że mi się uda, ale wiem, po której stronie jest wlew i tak dalej, więc myślę, że będzie dobrze. Zobaczymy, jakie ceny paliw dzisiaj i czy dużo zapłacimy za paliwo.
Ale fajnie, fajnie, że już jedziemy i też Ania w ogóle mi wczoraj powiedziała, że o, może w ogóle pojedziemy do Maka na obiad, jak będziemy wracać. A ja też obiecałam Kamilowi, że nie będę jadła w Maku, jak pojedziemy. I teraz nie wiem, co mam zrobić. Z drugiej strony też nie będę głodować, prawda? Mam patrzeć jak Ania i ja, ja nie będę jadła, więc pewnie zjemy. Zobaczymy.
Ola, jakie masz ładne okulary.
Wyglądam w nich pewnie mniej źle niż jak wyglądam w nich bez, w sensie...
Nie wiem, nie wiem.
<laughs> Kochani.
Zawsze wyglądasz piękny, pięknie, kochanie.
Kochanie, dziękuję Ci bardzo. Wróciłam oczywiście z wyjazdu, słuchajcie, dogrywam trochę innego dnia już tego vloga, ale żeby podsumować, jak było. Wyjazd bardzo udany. Trochę odpoczęłam, trochę nie, zależy która noc. W sumie w pierwszej tak się średnio wyspałam, bo budziłam się w nocy i wstałam o szóstej. W drugiej już było troszeczkę lepiej, odespałam sobie. Nagadałam się z Anią za wszelkie czasy, chociaż prawda jest taka, że my mogłyśmy być kolejny tydzień i też bym się nie nagadała.
Ola, ale kogo to interesuje?
Hmm? E, bo to jest mój film, więc wszystkich interesuje.
Interesuje wszystkich tylko to, czy tęskniłaś za dziećmi.
W sumie nie. I zagłosowali też, żeby to twój film był pierwszy. Ten, z, jak zostajesz z dziećmi, ale jesteście. Kamil był taki, tak, raz wygrałem, ale dlatego po prostu, że byłeś z dziećmi. Gdyby to było tylko tobie na sto procent byś nie wygrał. E, bardzo tęskniłam za dziećmi i prawda jest taka, że non-stop myślałam o dzieciach, ale jednocześnie jakby, no też, no.
A o mężu?
<laughs> Mhm. Nie, no też, ale bardziej o dzieciach myślałam. Ale spoko, mogłabym znowu tak pojechać, chociaż nie wiem.
Teraz moja kolej.
No, fajnie, ja chcę, żebyś ty sobie pojechał.
No ja też chcę. Tylko ja to za granicę.
Nie, za granicę nie możesz. Nie, nie można.
Raz.
Za daleko. Nie, za granicę beze mnie to już bez, nie, bo bez sensu, bo ja też chcę jechać za granicę. Ty też pojedziesz sobie tak może w Polskę.
A ty nie chcesz.
Chcę.
Od kiedy?
Od zawsze. On kłamie.
To kupimy dzisiaj, kupimy dzisiaj bilety?
Nie no, może? Tak? Chyba? No nie wiem, zobaczymy, ale nie chcę, żebyś jechał tam za granicę. Podsumowując, wyjazd udany, dzieci. Wróciłam do dzieci. Dzieci były stęsknione, Lajra, no widzieliście na poprzednim pewnie filmie, albo jeszcze poprzednim. Natomiast jak najbardziej taki wyjazd polecam każdej mamie. Jest trudno bez dzieci, no ale jednocześnie jest fajnie, więc warto. Pa!